Zmarszczki palacza mm, są to zmarszczki, które są umiejscowione na górnej wardze. Jest to szereg drobnych, pionowych zmarszczek ułożonych równolegle. Nie występują one jedynie u osób, które palą papierosy. Ogólnie można powiedzieć, że występują u osób, które mają dość silną mimikę w większym stopniu, ale i u każdej starszej osoby takie zmarszczki będą się pojawiały, bo ciągle mówimy, ruszamy ustami, jemy. Jeśli chodzi o metody, to zdecydowaliśmy się na metodę radiofrekwencji mikroigłowej z prostego powodu. Jest to metoda skuteczna, jednocześnie bardzo mało uciążliwa dla pacjenta.
Centrum Medycyny Nowoczesnej triclinium od wielu lat oferuje terapię z zakresu szeroko pojętej medycyny estetycznej. Sukcesem kliniki jest stosowanie innowacyjnego, często unikalnego sprzętu, różnorodność oraz kompleksowość metod leczenia, a także wykwalifikowany i doświadczony personel. Pomysłodawcą i założycielem triclinium jest doktor Marek Wasiluk, lekarz medycyny estetycznej, ekspert w dziedzinie laseroterapii, prekursor i poszukiwacz nowych rozwiązań medycznych. Dzięki niemu klinika wykracza poza standardy, a każdy pacjent może oczekiwać indywidualnego podejścia i zabiegów dostosowanych odpowiednio do potrzeb. Obecnie medycyna estetyczna oferuje szereg zabiegów, które mogą odmłodzić skórę. Od niwelowania pojedynczych zmarszczek do zabiegów wykonywanych na całej twarzy, dekolcie i ciele. Jedną z metod usuwania zmarszczek jest frakcyjna radiofrekwencja mikroigłowa. Jest ona szczególnie polecana do niwelowania niedużych zmarszczek w okolicy oczu, brody oraz tak zwanych zmarszczek palacza, które znajdują się nad górną wargą.
Jest pewna grupa zmarszczek, która jest relatywnie trudna do usunięcia za pomocą botoksu czy za pomocą wcześniej wspomnianego kwasu hialuronowego. I okazuje się, że najskuteczniejszą metodą niwelowania zmarszczek jest wykonanie albo zabiegu laserem frakcyjnym ablacyjnym, takim, który silnie złuszcza skórę, lub zastosowanie radiofrekwencji mikroigłowej. Z moich doświadczeń wynika, że radiofrekwencja na zmarszczki palacza sprawdza się dużo lepiej niż laser frakcyjny z prostego powodu.
Bo w życiu każdej kobiety nadchodzi moment, że wygląda jak własna babcia. I chcemy od tego uciekać. I mamy kult gładkiej skóry, gładkiego ciała. Kobiety robią to dla siebie tak naprawdę. Nie dla mężczyzn, nie dla przyjaciółek, tylko dla siebie. Po to, żeby w lustrze przypomnieć sobie chociażby swoją młodość i swoje fajne chwile. Chcę sześćdziesiątkę obchodzić godnie. Zaczynamy od zmarszcz-, zmarszczek palacza, ponieważ y, paliłam papierosy przez lat czterdzieści chyba. W tej chwili przeszłam na papieros elektroniczny, ale zmarszczki są, widać, prawda?
One są.
Zabieg jest zabiegiem bezpiecznym, natomiast troszkę bolesnym, dlatego trzeba wykonać go w znieczuleniu. Idea samego zabiegu polega na nakłuciu i silnym rozgrzaniu skóry. Jest to rozgrzanie punktowe, głęboko wewnątrz skóry, dlatego na wierzchu w zasadzie nie ma śladów po zabiegu, nie ma żadnego urazu i uszkodzenia i dzięki temu ten efekt wizualny, efekt gojenia i powrotu do normalnego funkcjonowania, do normalnego wyglądu jest szybki. Natomiast wewnątrz, w środku skóry to rozgrzanie i ta stymulacja jest bardzo silna. Następuje kontrolowane punktowe poparzenie skóry, które bardzo silnie stymuluje tkankę do regeneracji i dzięki tej regeneracji skóra wraca niejako do swojego pierwotnego stanu, czyli uelastycznia się, zmarszczki się wypłycają, jakość skóry się poprawia i delikatnie pogrubia.
To nie jest tak, że się tego nie czuje. Bez przesady. To jest tak, jakby naraz urządliło kilka komarów, więc to jest zupełnie do zniesienia, bo jak komar żądli, to nawet czasem nie czujemy, tylko czujemy potem swędzenie, a tu swędzenia potem ja nie czuję. Natomiast takie igiełki po prostu, to jest wszystko do przeżycia.
Efekt zabiegu pacjentka zobaczy po kilku miesiącach. Aby uzyskać trwały efekt, zabieg należy powtórzyć trzykrotnie.
Bruksizm jest to patologiczne, nadmierne napinanie mięśni, które są odpowiedzialne za żucie, za, za, za zagryzienie, prosto mówiąc.